W wielu miejscach w Polsce, w tym w Wejherowie, odbył się dziś protest rolników, którzy w ten sposób chcieli zwrócić uwagę na ich zdaniem konieczne zmiany przepisów dotyczących między innymi ekologii czy kwestii importu produktów rolnych do Unii Europejskiej.
Tak w godzinach od dwunastej do czternastej wyglądała dawna droga krajowa numer sześć w Wejherowie. Rolnicy niemal z całego powiatu wejherowskiego wyjechali na drogi, aby protestować w ważnych dla nich sprawach.
Pierwszy to kwestia e, uproszczenia przepisów, też i wycofania pewnych przepisów związanych z, e, powiedzmy, z tą modną ekologią. To się odnosi przede wszystkim do przepisów wprowadzanych przez Unię Europejską i które no, w, zwiększają koszty produkcji rolnej i właściwie uczyniły ją w ostatnim czasie kompletnie nieopłacalną. Drugi postulat to jest kwestia uregulowania e, kwestii importu produktów rolnych do Unii Europejskiej.
Rolnicy z powiatu wejherowskiego są zdania, że obowiązujące dzisiaj przepisy stwarzają dla nich sytuację, gdzie koszt wytworzenia produktu jest po prostu za wysoki.
Nie ponoszą tego e, firmy, w, no, w tej chwili głośno jest o kwestii Ukrainy, ale to nie dotyczy nie tylko Ukrainy, również dotyczy to powiedzmy produktów sprowadzanych z Chin, Brazylii, e, krajów azjatyckich czy tam południowoamerykańskich. I one, mimo że nie spełniają standardów e, produktów, e, które są wymagane od, od nas, od rolników europejskich, trafiają na nasz rynek i są, no, znaczy powodują, że nasza produkcja staje się nieopłacalna, zalewa nas tani towar, który nie spełnia tych standardów.
Dzisiejsza manifestacja rolników z powiatu wejherowskiego była pierwszą odsłoną podjęcia walki o wprowadzenie w życie ich postulatów.
My chcemy stopniować ten protest w zależności od tego, czy będziemy mieli odzew ze, od drugiej strony, czyli od urzędników unijnych i również od, no, jak gdyby naszego rządu, no nie? Więc w dniu dzisiejszym ma być to protest typowo taki spokojny, pokojowy, czyli pikieta w tym miejscu. Tych pikiet będzie w Polsce, z tego co się zorientowałem, od stu pięćdziesięciu do dwustu.
Oprócz Polski w protest rolników zaangażowały się również inne europejskie kraje. W kolejnych dniach podobne manifestacje mają się odbyć między innymi w Niemczech, Francji czy Holandii.